Pięć minut temu świat przestał się przewijać. Kanał X Elona Muska rozświetlił się pojedynczym obrazem. Eleganckie urządzenie delikatnie świeciło symbolem, którego nikt wcześniej nie widział. Prosta, świetlista ikona Pi. Bez słów, bez wyjaśnień, tylko symbol, świecący jak latarnia morska w cyfrowej ciemności. Cisza, która nastąpiła, krzyczała głośniej niż jakiekolwiek ogłoszenie. Co to było? Nowy telefon? Tajny projekt Tesli? Spekulacje rozgorzały szybciej niż pożar. Jeśli chcesz być na bieżąco z każdą szokującą informacją na ten temat, teraz jest czas, aby kliknąć „Lubię to” i zasubskrybować, bo to, co zaraz zobaczysz, zmieni wszystko, co myślałeś, że wiesz. W ciągu czterdziestu siedmiu minut akcje Tesli poszybowały o dwanaście procent, co było oszałamiającym skokiem napędzanym szeptami i przeciekami. Zrzuty ekranu pojawiły się w głębi Gigafactory w Teksasie. Rozmazane obrazy urządzenia, które urządzenia, które wyglądało niemożliwie smukło, niemożliwie futurystycznie. Największe fora technologiczne świata eksplodowały. Każdy wtajemniczony starał się rozszyfrować zagadkę. W tym samym czasie, przed siedzibą Tesli, reporterzy zauważyli zapieczętowane skrzynie transportowe oznaczone enigmatycznymi symbolami projektu P-Infinity. Skrzynie te, szczelnie owinięte i strzeżone, ładowano na ciężarówki, które drzewów, które miały trafić do ośrodka startowego SpaceX. Plotki przerodziły się w coś namacalnego. To nie był po prostu kolejny gadżet. To była rewolucja, która która rozpoczęła się poza ziemską atmosferą. Wieści z ulicy dotarły do tajnych korytarzy Apple. Inżynierowie podobno złożyli pilne prośby o dostęp do skarbców patentowych Tesli, desperacko pragnąc zrozumieć technologię, którą Musk po cichu ujawnił. Ale Tesla zatrzasnęła drzwi. Żadnego dostępu, żadnych przecieków, żadnych kompromisów. To był potężny ruch, wyzwanie rzucone w ciszy. Potem słowa padły bezpośrednio z ust samego Muska. To nie telefon. To koniec smartfona, jaki znaliśmy. To zdanie odbiło się szerokim echem zarówno w mediach społecznościowych, jak i na rynkach finansowych. Bomba zamknięta w pięciu słowach, która z dnia na dzień zmieniła oczekiwania. Urządzenie, nazwane teraz Tesla Pi Phone, zburzyło wszelkie konwencje. Mając zaledwie cztery przecinek osiem milimetra grubości, przeczyło wszelkim oczekiwaniom. Było cieńsze niż jakikolwiek smartfon testowany kiedykolwiek według standardów wojskowych. Jednak jak na Teslę przystało, nie był on kruchy. Inżynierowie opracowali ramę z kompozytu tytanowo-węglowego, klasy lotniczej, charakteryzującą się siedmiokrotnie większą wytrzymałością na skręcanie niż iPhone siedemnaście Air.
Materiał ten można znaleźć w statkach kosmicznych, w których obecnie mieści się urządzenie, które ma zmieścić się w kieszeni. Tym, co naprawdę go wyróżniało, była warstwa antypoślizgowa NanoGrip, cud techniki antypoślizgowej, która dynamicznie dostosowuje teksturę do sposobu trzymania. Nie potrzeba żadnego nieporęcznego etui. Nastolatek pędzący przez zatłoczoną ulicę miasta, zapracowany rodzic żonglujący torbami, babcia z artretyzmem. Wszyscy doświadczają tego samego pewnego chwytu. Zaokrąglone krawędzie pryzmatyczne eliminują zmęczenie dłoni, umożliwiając wielogodzinne, bezproblemowe użytkowanie bez nadwyrężania. Ważąc zaledwie sto dziesięć gramów, jest lekki jak piórko, a jednocześnie wytrzymuje obciążenia dziesięć razy większe niż jakikolwiek telefon konsumencki, inspirowane rygorystycznymi wymaganiami obudów Falcona dziewięć. Tesla nie poprzestała na surowcach. Interfejs użytkownika został zaprojektowany z myślą o empatii. Dynamicznie dostosowuje się do rozmiaru palca, siły chwytu, a nawet poziomu zręczności, dopasowując się do każdej dłoni. To nie był telefon uniwersalny. Uczył się, jak dotykasz, jak trzymasz, jak się poruszasz. W przypadku użytkowników zmagających się z artretyzmem lub drżeniem, śledzenie gestów wspomagane przez sztuczną inteligencję eliminuje potrzebę naciskania przycisków, zastępując frustrację płynną kontrolą. Mikrosprzężenie zwrotne dotykowe subtelnie się zmienia, skalibrowane na podstawie wieku i reakcji mięśni. Wibracje przemawiają językiem, który rozumie tylko twój układ nerwowy. Polecenia głosowe działają bez zarzutu w hałaśliwym otoczeniu, osiągając dokładność przekraczającą dziewięćdziesiąt osiem procent, co jest niezwykle istotne dla osób starszych i osób o ograniczonej sprawności ruchowej. Laboratorium Interfejsu Człowieka M I T odkryło, że seniorzy korzystający z telefonu Tesla Pi są o czterdzieści pięć procent szybsi niż użytkownicy modeli iPhone'a, co świadczy o tym, że projekt w końcu spełnia ludzkie potrzeby. To było coś więcej niż telefon. To była obietnica, nowa definicja łączności i kontroli dopasowana do każdego pokolenia, od zręcznych palców generacji Z po delikatne dłonie dziadków. Urządzenie, na które nie tylko uznawało różnorodność, ale i ją celebrowało, przełamując bariery w dostępności technologii, które pozostawały nietknięte przez dekady. A pod tym przełomowym projektem kryło się ciche, elektryczne bicie serca. Bateria, która przeczyła wszystkiemu, co uważaliśmy za możliwe w tak cienkiej obudowie. W chwili, gdy ten rdzeń mocy się obudził, wszystko się zmieniło. Nie tylko się rozświetlił, ale ożył cichym szumem, gdy bateria grafenowa naładowała się od zera do osiemdziesięciu procent w zaledwie dziesięć minut. Nie ciepły, nawet nie letni. Spokojny, stabilny i gotowy. To była inżynieria Tesli w najlepszym wydaniu, zmieniająca zasady technologii akumulatorów z każdym impulsem. To nie był akumulator litowo-jonowy. To był rdzeń grafenowy Tesli nowej generacji, o imponującej gęstości energetycznej dziewięćset dwadzieścia watogodzin na litr, T U F.
Rheinland potwierdził, że był on o trzydzieści osiem procent wyższy niż w iPhone'ie siedemnaście Air, a mimo to telefon Pi był cieńszy. Wnętrze akumulatora naśladowało architekturę falową superładowarek Tesli, system, który który Musk nazwał Pulse Charge X, umożliwiający szybsze i bardziej równomierne rozprowadzanie energii. To oznaczało dłuższą żywotność akumulatora, nawet w trudnych warunkach, i większe ryzyko. Testy przeprowadzone w próżniowych laboratoriach termicznych SpaceX wykazały, że pasywna matryca chłodząca, oparta na osłonie sondy Dragon, utrzymywała temperaturę wewnętrzną o jedenaście procent niższą pod obciążeniem. Gry, transmisje na żywo, a nawet łącza satelitarne nie powodowały skoków temperatury. Co bardziej imponujące, telefon wykorzystywał czujniki do regulacji przepływu energii w czasie rzeczywistym. Wysokość, temperatura otoczenia, uruchamiane aplikacje – wszystko to wpływało na sposób, w jaki bateria regulowała swoją moc, niczym układ napędowy Tesli równoważący moment obrotowy na oblodzonych drogach. Ale to nie był tylko cud mocy. Samochód ten widział świat w sposób, w jaki żaden inny telefon wcześniej. W tej cienkiej jak brzytwa tytanowej obudowie zmieścił się układ trzech soczewek, tak precyzyjnie zaprojektowany, że zmusił konkurencję do pośpiechu. Główny sensor o rozdzielczości sześćdziesiąt cztery megapikseli, ultraszerokokątny o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli i sześciokrotny teleobiektyw. Wszystkie zintegrowane w składanym trójpryzmatycznym układzie optycznym mieszczącym się w cztery przecinek osiem milimetra. Żadnych nierówności, żadnych wystających elementów, żadnych kompromisów. Ale magia nie tkwiła w specyfikacji. Zależało to od tego, co rozumiała kamera. System obrazowania telefonu, zaadaptowany z sieci neuronowej autopilota Tesli, śledził ruch w czasie rzeczywistym. Drżąca ręka? Neuronowa automatyczna klatka, Neural Autoframe, to skorygowała. Dziecko biegające w słabym świetle? Tryb Night Vision Pro nakładał dane geolokalizacyjne Starlink w czasie rzeczywistym, aby szczelności, aby obliczyć optymalną ekspozycję pikseli, wydobywając światło w szczegółach, jakich nigdy wcześniej nie było możliwe na urządzeniu mobilnym. Śledź moją córkę. Przybliż tę twarz. Skoncentruj się na moim psie. To nie były żadne sztuczki. To były polecenia głosowe wbudowane w oprogramowanie, nie wymagające aplikacji ani chmury. Wszystko pozostało lokalne, prywatne, szybkie, responsywne. A ten wyświetlacz nie wyglądał jak ekran. Wyglądało, jakby szkło odpadło i otworzył się portal. sześć przecinek jeden calowy wyświetlacz Tesla LightMesh AMOLED od krawędzi do krawędzi, ze stosunkiem ekranu do obudowy dziewięćdziesiąt osiem przecinek trzy procent. Bez ramek, bez obramowania, po prostu immersja. Częstotliwość odświeżania?
dwieście czterdzieści herców. Wyraźny, natychmiastowy ruch dzięki H D R czternaście, przez co nawet promocja Apple wydawała się powolna. A jednak Tesla Pi nie zatrzymała się na prędkości ani ostrości. Liczyło się to, jak się czujesz. Dosłownie. Mikroanaliza twarzy z wykorzystaniem modelu mapowania wieku Tesli dostosowywała kontrast i ciepło ekranu w czasie rzeczywistym. Gdy senior podniósł ekran, czcionki się rozszerzyły, a kontrast pogłębił. Gdy dziecko przesunęło palcem, włączał się filtr światła niebieskiego, a maksymalna jasność była zmniejszana. Zewnętrzna warstwa ekranu była fotochromowa i dostosowywała odcień jak adaptacyjne okulary przeciwsłoneczne w zależności od światła słonecznego i nastroju. Ekran rejestrował nawet napięcie twarzy, aby oszacować poziom stresu i automatycznie zmniejszał ostre odcienie, jeśli użytkownik wydawał się zdenerwowany. Ale chyba najbardziej komentowaną funkcją była ta, o którą Apple zabiegało od lat, a Tesla w milczeniu ją zrealizowała. Widok z lustra. Dzięki nanostrukturalnemu filtrowi polaryzacyjnemu wbudowanemu w zewnętrzną szybę ekranu, telefon Tesla Pi całkowicie eliminował odblaski na zewnątrz. Światło słoneczne, nawet w samo południe, po prostu nie odbijało obrazu. Zdjęcia, es em esy, rozmowy wideo, krystalicznie czyste, niezależnie od nieba. Recenzenci nazwali go ekranem bez sufitu. A gdy świat technologii zaczął analizować baterię, aparat i wyświetlacz, odkryli coś jeszcze, głęboko ukrytego w rdzeniu Tesli Pi. Coś niewidzialnego, coś niesłyszalnego, a jednak cicho transmitującego sygnały daleko poza zasięgiem jakiejkolwiek sieci, bezszelestnie docierającego do gwiazd. To, co kiedyś było kosmiczną tajemnicą, teraz przybrało formę w cichym pomieszczeniu, gdzie na biurku leżał uśpiony telefon Pi. Żadnego podświetlenia ekranu, żadnych kabli, żadnych przerw w transmisji. Potem, gdy, gdy programista przemówił, urządzenie odpowiedziało nie fragmentami, a pełnymi, przemyślanymi myślami. Przepisywało linijki kodu w trakcie rozmowy, płynnie tłumaczyło z mandaryńskiego na francuski, a nawet opowiadało dowcip idealnie dopasowany do poczucia humoru użytkownika. Bez internetu, bez chmury, tylko Grok Pi, neuronowa inteligencja żyjąca całkowicie w samym telefonie. To najodważniejszy jak dotąd atak Tesli na Apple i Google, nie tylko nowy sprzęt, ale i nowy umysł. Grok Pi działa offline, nie wysyłając ani jednego żądania do serwerów zewnętrznych. Bez opóźnień Siri, bez zacięć asystenta. Aplikacja jest wyszkolona na próbkach mowy ze sto dwanaście krajów i natychmiast dostosowuje się do regionalnych dialektów i tonu twojej osobowości. Nie tylko rozpoznaje twój głos, ale rozumie twoje intencje. Narzędzia pokładowe nie wymagają sklepów z aplikacjami. Wbudowany edytor kodu przepisuje kod H T M L na bieżąco. Wideo jest przycinane i poddawane korekcji kolorów podczas mówienia. C V, umowy i notatki do nauki są podsumowywane w kilka sekund, nawet w trakcie lotu lub głęboko pod ziemią.
Rodzice dają dzieciom telefon w trybie samolotowym i patrzą, jak rozwiązuje zadania domowe z matematyki niczym korepetytor, z humorem i empatią. Jak twierdzi Musk, ta sztuczna inteligencja nie jest przechowywana w chmurze, jest twoja i pozostanie twoja. Szyfrowanie to nie funkcja, to fundament. Każda interakcja ze sztuczną inteligencją jest ograniczona do twojego urządzenia. Grok Pi uczy się, adaptuje i ewoluuje, ale tylko razem z tobą. W chwili, gdy przekażesz go komuś innemu, resetuje cały swój model mowy. Apple i Google nadal przesyłają twoje polecenia do centrów danych. Tesla właśnie usunęła pośrednika. Na stałe. A potem nadeszła fala uderzeniowa. Telefon Pi nie tylko uwolnił się od asystentów głosowych, ale całkowicie uwolnił się od wież komórkowych. Gdzieś na pustyni Nevady rozbłyska prototyp telefonu Pi, brak karty SIM, brak Wi-Fi, brak sygnału naziemnego. A nad nim satelita Starlink miga, ustawiając się w odpowiedniej pozycji. I tak po prostu telefon jest online. Wiadomości, połączenia, przesyłanie danych, wszystko przesyłane bezpośrednio na orbitę. Tesla jednym ruchem ominęła monopole telekomunikacyjne. Bez Verizon, bez Airtel, bez opłat roamingowych. Tylko natywne łącze Starlink wbudowane w krzem. Globalny zasięg pojawia się jak grom z jasnego nieba. Od koła podbiegunowego po dorzecze Amazonki telefon Pi bez problemu nawiązuje połączenie z satelitami. Jeden test? Został zanurzony w wodoszczelnej obudowie podczas sztormu. Mimo to wysłał alarmowy sygnał S O S spod fal. W innym przypadku nawiązał połączenie na szczycie K dwa w miejscu, gdzie gdzie zwykłe telefony nawet nie dają rady. Ale to nie tylko dla survivalowców i astronautów. Telefon Pi działa jako satelitarny hotspot. Cztery inne urządzenia mogą się do niego podłączyć, pobierając megabity z niskiej orbity okołoziemskiej. Szyfrowanie wykorzystuje Q K D, kwantową dystrybucję kluczy, co gwarantuje, że nawet podmioty państwowe nie będą mogły go przechwycić. Dane z orbity, prywatność dzięki fizyce. A modułowość? To właśnie wtedy wszystko nabrało tempa. Na pierwszy rzut oka telefon Pi wygląda na jednolity, jak bryła tytanu lotniczego i szkła. Ale wystarczy przesunąć ręką nad logo Pi, a ukryty port magnetyczny otworzy się z cichym szeptem. Tesla nazywa to MagPort. A co za tym idzie? Świat ekspansji. Aparat to nie tylko aparat. To wymienny moduł, jak obiektywy Pro w lustrzance cyfrowej. Chcesz wideo anamorficzne? Wklej go. Termowizja już wkrótce. To nie są toporne zatrzaski. Zatrzaskują się na płasko, to wtapiając się w ramę. Rozładowana bateria? Podnieś panel i włóż nowy. Bez śrub, bez kleju, bez utraty gwarancji.
Tylko opatentowany system zapięcia inspirowany zamkami boosterowymi Falcon dziewięć. Pełne naładowanie w dwadzieścia sekund poprzez wymianę, a nie ładowanie. Pamięć masowa? Moduł Tesla Blade dodaje do dwóch terabajtów w dysku S S D cieńszym niż karta do gry. Twórcy mogą nagrywać w osiem K cały dzień bez konieczności pobierania danych. A przyszłość? Ponad czternaście modułowych dodatków jest w fazie testów, od monitorów glukozy po czujniki środowiskowe, a nawet kompaktową stację dokującą do dronów, która, która mieści się w tylnym gnieździe. Pomyśl o tym mniej jak o telefonie, a bardziej jak o tricorderze z science fiction. To nie gadżet, to platforma, redefinicja. A teraz każda tradycyjna firma telefoniczna znajduje się w defensywie, ponieważ Tesla nie tylko stworzyła inteligentniejszy telefon. Uczynili go niezniszczalnym, niemożliwym do śledzenia i rozszerzalnym jak żaden inny. Ale prawdziwy przełom nastąpił w momencie, gdy telefon Pi przestał być trzymany w rękach i zaczął wydawać polecenia maszynom wokół siebie, zmieniając same zasady sterowania i łączności. Ta sejsmiczna zmiana wywołała falę uderzeniową w Dolinie Krzemowej. W ufortyfikowanych laboratoriach Apple w Cupertino inżynierowie ścigali się z czasem, a ich ekrany wypełniały schematy telefonu Pi. Desperackie apele o przejęcie patentów na układ Grok, tajną broń Tesli w dziedzinie sztucznej inteligencji, spotkały się z oporem ze strony nieustępliwego zespołu prawnego Tesli. Tesla nie tylko broniła innowacji, ale i wyznaczała nowe pole bitwy. Tymczasem Google wycofało Pixela dziesięć Pro ze sprzedaży, a wewnętrzna notatka ujawniła całkowitą przebudowę planu rozwoju sztucznej inteligencji w desperackiej próbie nadrobienia zaległości. Meta, wyczuwając sejsmiczną zmianę, rozważała przeniesienie zespołu D S systemu operacyjnego telefonu bezpośrednio do laboratoriów rzeczywistości, przestawiając się na rzeczywistość rozszerzoną, gdy tron smartfonów zaczął się chwiać. To była tektoniczna zmiana, która sprawiła, że kierownictwo szeptało, zastanawiając się, czy telefon Pi oznacza koniec ich ery. Słynny tweet Elona przebił się przez chaos. Oni mieli piętnaście lat. My mieliśmy piętnaście inżynierów. Przesłanie było jasne. Innowacja nie polega na rozmiarze ani pieniądzach, ale na wizji, a Tesla miała jej pod dostatkiem. Ale telefon Pi nie tylko przechytrzył konkurencję, ale i na nowo zdefiniował prywatność. System operacyjny Tesla nie przechowywał żadnych danych osobowych w chmurze. Wszystko, od zdjęć po najbardziej prywatne wiadomości, pozostało zamknięte w urządzeniu. Telefon regenerował swoje kwantowe klucze szyfrujące przy każdym odblokowaniu, nie podczas sesji, ale za każdym razem, gdy palec dotykał czujnika.
Hakerzy i agencje inwigilacyjne trafiały w ślepe zaułki, gdy sprzętowe wyłączniki bezpieczeństwa fizycznie odcinały obwody mikrofonu, kamery i G P S. Eksperci od demontażu potwierdzili brak ukrytych tylnych furtek, a jedynie żelazną ochronę prywatności. Zewnętrzne trackery, cicha plaga współczesnej technologii, zostały zablokowane na poziomie systemu operacyjnego, zanim jeszcze ujrzały światło dzienne. Reklamodawcy zostali odcięci, zanim choćby jeden kęs opuścił telefon. Tesla z dumą ogłosiła, że telefon Pi przeszedł wszystkie testy zgodności z przepisami U E dotyczącymi prywatności bez żadnych wyjątków, uzyskując idealny wynik, podczas gdy Apple otarło się o trzydzieści siedem naruszeń. To nie był po prostu teatr prywatności, to by to była twierdza zbudowana z krzemu i prawa. A jakby prywatność i moc nie wystarczyły, telefon Pi zaczął zacierać granice między urządzeniem a ekosystemem. To nie był tylko telefon, to było centrum dowodzenia całym twoim stylem życia Tesli. Dzięki płynnej integracji z Tesla Bot, Powerwall, Solar Roof i Cybertruck, jednym poleceniem można było oświetlić dom, wysłać samochód i przygotować robota asystenta na dzień. Telefon Pi nie był gadżetem, lecz mostem dowodzenia do przyszłości. Pilotowanie dronów stało się dziecinnie proste dzięki wbudowanemu interfejsowi, który pozwalał użytkownikom sterować dronami Tesli bezpośrednio z dłoni, mapować posesje, dostarczać paczki czy uwieczniać filmowe krajobrazy. Wyciekły wewnętrzne dokumenty sugerujące integrację z Neuralink, obiecujące przyszłość, w której myśli będą mogły bezpośrednio sterować telefonem z pominięciem dotyku i głosu. Sam interfejs płynnie dostosowywał się do wieku, nastroju, czasu, a nawet lokalizacji, przekształcając się z cyfrowego asystenta w osobistego towarzysza, który znał użytkownika lepiej niż on sam. Potem nadszedł ostateczny, zapierający dech w piersiach moment. Tesla opublikowała tajemniczy zwiastun zatytułowany Project Eclipse, którego premiera planowana jest na jesień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pokazywał on telefon Pi unoszący się bezgłośnie nad ziemią, świetlistą kulę przywiązaną do satelitów, pojazdów i domów, pulsującą niczym serce nowego cyfrowego świtu. Bez narracji, bez wyjaśnień. Przerażający obraz urządzenia, które nie było już tylko telefonem, ale portalem do przyszłości, którą ośmielaliśmy się jedynie sobie wyobrażać. W tej ciszy świat wstrzymał oddech. Jeśli to zwaliło cię z nóg, choć w połowie tak bardzo, jak nas kliknij „Lubię to”. Podziel się tym z kimś, kto nadal uważa, że Apple wygrywa i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jakiej funkcji twoim zdaniem Elon jeszcze nie ujawnił? A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij subskrybuj, bo to, co Tesla szykuje, może sprawić, że to będzie tylko rozgrzewka.